Witamy po przerwie, oglądacie Happy Hour. Naszymi gośćmi są Robert i Hubert Roszkiewicz.
Witamy serdecznie. Zobaczcie, co oprócz naszych gości przygotowaliśmy w programie. I jeszcze w Happy Hour pokażemy kulturalnych kulturystów i konkurencję dla braci Mroczków. Zdradzimy, jak daleko od noszy i do noszy mają pacjenci popularnego serialu. Gwiazdy podsumują karnawałowe tańce, hulanki swawole i nudy na pudy. A na deser pani Joanna Jabłczyńska specjalnie dla nas wykona pingwinka. Hubert i Robert Roszkiewicz, nasi goście, troszkę sportowcy, troszkę artyści. Zobaczcie materiał o naszych gościach. Gdy tylko przybili piątkę, stało się jasne. Zuchy wybijają się ponad przeciętność. Ich rówieśnicy ledwo przekroczyli metr, oni byli o dziesięć centymetrów wyżsi, a zamiast banalnych osiemnastu kilogramów ważyli ponad dwadzieścia jeden. Gdy podrośli jeszcze trochę, trafili na plan Quo Vadis, a potem jako bliźniak A i bliźniak B zagrali w Kalipso. Wcześniej wsławili się rolami oprychów w programie kryminalnym dziewięć dziewięć siedem. Na koncie mają też dwa występy w reklamach i produkcji Piwowskiego Nóż w głowie Dino Baggio. Jednak kariera medialna nie przyćmiła im umysłu. Bliźniacy studiowali zarządzanie na amerykańskim uniwersytecie w Saint Louis, a w ramach zajęć pozalekcyjnych prezentowali swoje kształtne mięśnie i kosili nagrody w zapasach, sumo i kulturystyce. Nierozłączni bracia z reguły pokazują się razem, choć i w pojedynkę budzą respekt niczym mała chińska armia. Mięśnie a la Pudzianowski, wygląd Krzysztofa Ibisza. Tak podsumowała ich jedna z kolorowych gazet. Mają więc potencjał, by rozłożyć braci Mroczków na łopatki. Humanitarnie jednak wolą nie używać siły, bo mogliby ich zabić samą masą. A jednak szlachetnie postanowili zmierzyć się z nimi na aktorskim polu, być może minowym, i przyjąć propozycję zagrania w serialu. Kilka dni temu otwieram Super Express, a tam Hubert i Robert, pogromcy braci Mroczków. Tak napisał Super Express. Rzeczywiście chcecie zająć miejsce najsłynniejszych dwóch bliźniaków w showbiznesie polskim?
No, my mamy takie, taką mamy, oczywiście mamy taki zamiar, ale oczywiście... E, dobrze,
Powiem wam krótko, może ja zacznę, że y, my jesteśmy, my jesteśmy najlepsi.
może.
I, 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 i co,
Co takiego macie w sobie, czego nie mają bracia Mroczek?
No jak widać, no.
raczej przede wszystkim, znaczy ten, przede wszystkim więcej ważymy, tak? No jak tutaj dużo osób pisało, że no ja ważę sto dwa kilo, Hubert waży sto dwa i pół. E, ale jeśli chodzi o, e, o nasze atuty, no wiadomo, przeszliśmy trochę przez życie, już dziesięć lat gramy e, w, w filmach, w sensie jako epizody, także...
Zawsze w duecie? Czy zdarzyło wam się, że dostaliście
Yy, no
Zdarzyło się...
rolę oddzielnie?
właśnie w, właśnie w dziewięć dziewięć siedem grałem raz, yy, raczej sam, ze względu na to, że, że brat się rozchorował.
Dobrego czy złego grałeś?
E, no niestety tego złego, ale...
Później ludzie na ulicy mówili, to ten, to
Do...
Znaczy, nie,
ten.
Później właśnie nasz tata...
znaczy, znaczy mój, mój, mój tata powiedział, synuś, proszę cię, nie graj, nie graj nigdy więcej w dziewięć dziewięć siedem, bo, bo znajomi dzwonią.
Znajomi do mnie dzwonią.
No dobrze, no to... Ale wiadomo, młodość ma swoje prawa i, i jakoś to tak rozpoczęliśmy, łapiąc się za wszystko.
Zawsze wśród bliźniąt jest jeden em, troszeczkę starszy, jeden trochę większy, grubszy. U was też tak jest?
Mm.
No dokładnie i właśnie, właśnie, właśnie ja jestem starszy, a brat jest troszeczkę większy, ale to minimalnie, bo akurat teraz razem tyle samo ważymy, ale gabarytowo ja myślę, że Robert ma lepsze właśnie geny.
To który jest starszy? A
Ja mam ładn-, lepszą figurę, przepraszam.
Nie, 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 to nieprawda, ale, ale, ale tak jak widać, no ja byłem w tym, na tym zdjęciu.
No tak, no, nie mam lepszej figury? No, no.
razem chodzicie na siłownię, razem się rzeźbicie?
E, tak, pomagamy sobie razem. Oczywiście jest to nasze, e, jak to można powiedzieć, nasze hobby, ale nie tylko, bo e, lubimy, to jest jakiś taki jakby narkotyk, który jakby, z, że jak nie pójdę na ten trening, to jest po prostu dla mnie dzień stracony. I
To tak jak ja mam na przykład z jedzeniem hamburgerów, popijaniem piwem.
O, prawda, no na przykład.
To
to może wiele
No,
dokładnie ja was rozumiem.
osób może, wiele osób
no, no, no więc wiesz.
Ja mam inne partie mięśni przez to rozwinięte, ale...
może mieć właśnie, właśnie, właśnie może.
<laughs> Czy to prawda, że mieliście zagrać w M jak miłość?
Tak.
Znaczy może to ja powiem tak, jak graliśmy w paru właśnie filmach jako statyści, graliśmy epizody, byliśmy w jakiś sposób zauważalni na pod koniec lat dziewięćdziesiątych i no ale wiadomo, były to małe role. Akurat pech, te, te, znaczy no,
Znaczy nie pech, no nie, nie pech, no my wybraliśmy sobie ten tor, że chcieliśmy, zawsze naszym marzeniem było wyjazd do Stanów Zjednoczonych, bo zawsze też myśleliśmy, że to jest tak duży kraj, że może, a może Hollywood, a
A jednak, czyli...
a może Hollywood, kto wie?
może i, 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 i akurat, i tak, i po dwóch miesiącach, jak już byliśmy w Stanach, już w trakcie, jak już, już byliśmy na, u
Nie, ale dobrze, to jak z tym M jak miłość? W końcu mieliście tą propozycję?
No, no,
wujka dopiero na wakacjach, zadzwoniła kobieta, pani redaktor, właśnie z produkcji M jak Miłość i zaproponowała właśnie, spytała się mojej mamy, a czy mogę rozmawiać z Hubertem albo Robertem? A moja mama odpowiedziała, że no, no a teraz ich nie ma, nie, że, że, że ich nie ma. O, to jak przyjadą, to, to niech się skontaktują ze mną. Podała swój numer, ale moja mama powiedziała, ale proszę pani, wyjechali na studia do Stanów. No i oczywiście to była pani właśnie z M jak Miłość i to właśnie była z produkcji i się dowiedzieliśmy, że te role miały być nasze.
Dla was.
podobno dla nas.
Ale jednak co się odwlecze, to nie uciecze.
Oczywiście.
Wkrótce stacja konkurencyjna ma pokazać serial trzydzieści dziewięć i pół. Wy tam zagracie.
Tak jest.
Tak jest.
Kogo i co to będzie za serial?
No to będzie serial, e, to będzie trzydzieści dziewięć i pół. Taka dosyć dziwna nazwa, prawda? Ale Tam będziemy grali dwóch braci bliźniaków. E,
Czyli,
No jak oczywiście.
oczywiście, oczywiście,
czyli gracie po warunkach, tak?
Nie spodziewałbym się.
oczywiście, oczywiście bliźniaków.
Dokładnie.
Tak, zawsze wszyscy się śmieją, o, naprawdę bliźniaków? No, no więc y, gramy tych braci bliźniaków y, na siłowni. Jest to rola y, dwóch chłopaków, którzy, którzy trenują i, i ze sobą rozmawiają. Jest to, jest, y, bajerują piękne panie.
I, I można powiedzieć, bajerują kobiety.
Bardzo fajna rola, bardzo fajna rola.
Kobiety. To jest właśnie, każdy mężczyzna chciałby być chyba na naszym miejscu.
Tak jest.
No ale to podobno jeden z was tak naprawdę bajeruje, a drugi się umawia z kobietami, tak?
E, no to znaczy, to znaczy, e, no ja bajeruję, a on się umawia.
No i, i to jest podział ról.
Nie, no może, może, może to odwrotnie.
Nie no.
Ja bajeruję, a ty się umawiasz.
Tak, pokłóćcie się jeszcze tutaj, <laughs> naprawdę.
Nie no, ty...
Znaczy nie, nasze kłótnie są bardzo zdrowe, więc
Co?
Wyreżyserowane.
No oczywiście, nie.
oczywiście, oczywiście, że tak.
Ktoś patrząc na Huberta i Roberta może pomyśleć, że tylko siłownia, tylko pakowanie, tylko dziewczyny, ale nie. Moi drodzy, to są bardzo dobrze rozwinięci chłopcy również tutaj. Oto dowód, popatrzcie.